Witam Was bardzo serdecznie na prezentacji kolekcji Romantic Moments marki Margaret. Jest to nasza trzecia kolekcja w takim stylu pastelowym. Jak widzicie, kolorystyka różowo-szaro-zielona w przewadze, ale pojawiają się też nieco inne odcienie. No i zobaczmy, jak wygląda. Oczywiście składa się ona z bloczka papierów, dwunastu papierów dwustronnych. Gramatura dwieście czterdzieści, tak jak dotychczas. I tutaj mamy tak, elementy do wycięcia. Piękne rameczki. Tu macie serduszka z rocznicami. Para tańcząca. Dwa okienka. Tak, znowu para tańcząca w drugą stronę. Macie też tutaj takie piękne lampy. <clears throat> Pokażę Wam, tak mniej więcej wielkościowo wygląda to okienko. To, co prawda tu jest taki wydruk próbny, ale macie mniej więcej orientację. I tutaj jest to drugie okieneczko. Też całkiem fajne, sympatyczne. Na arkuszu obok macie tutaj takie propozycje na karteczkę piętnaście na piętnaście. Tutaj można wykorzystać ten element do D L-ki. Tak? Mam nadzieję, że dobrze to widać. E, również ten element długi e, można wykorzystać do D L-ki z tej strony lub z tej strony lub w całości, bo też takie duże kartki przecież powstają. E, I tutaj macie kolejne okienko, takie malutkie. Ono jest takie małe. Też okiennice z dwóch stron, tak? Następna strona, bardzo podobna do tej poprzedniej. Tutaj również propozycja na kartkę piętnaście na piętnaście. Tutaj można sobie to wykorzystać jako dekorację D L-ki. Tu również, plus małe elementy. Okienko takie samo jak z tamtej strony, tylko w nieco innym odcieniu. I te elementy, jak wytniecie raz, to macie z obu stron jakby ten sam element, tak? Kolejna strona to serducho wielkie i ta strona została zaplanowana pod boksik. Także boksik można wyciąć od takiego malutkiego, gdzie serduszko na boki zejdzie, po większe, jeszcze większe, tak? I jest tu kilka możliwości i postaramy się zrobić y, inspirację, która Wam pokaże, jak to pięknie będzie wyglądało. Kolejna strona to taka nasza panienka, która się huśta na huśtawce. W tle mamy altankę. Tak to wygląda. Tutaj macie buciki, bo przecież ona jest na bosaczka. <laughs> Tu przechodzimy w następny arkusz już i tu macie Biblię z obrączkami. Oczywiście możecie ją przysłonić i wykorzystać w całkiem innym celu niż jakaś impreza związana ze ślubem. Kolejny arkusz to taki zestaw ramek. Tu macie te ramki w różnych, w różnej propozycji kolorystycznej, dopasowanej oczywiście do kolekcji. Tak to wygląda. Oczywiście tutaj na przykład możecie otworzyć sobie to okienko, możecie wyciąć, możecie tu podłożyć zdjęcie na przykład, wyciąć i podłożyć zdjęcie. To naprawdę tutaj interpretacja Wasza tylko i wyłącznie. Kolejna strona to strona z okienkiem. No cóż, lubimy okienka. Oraz takie piękne tło przechodzące dalej w, na kolejny arkusz. No i na górze kończące się takim koszyczkiem pięknym, romantycznym, który już wiem, że się Wam bardzo podoba. Następna strona dla osób, które lubią robić jasne prace, niekoniecznie z wieloma elementami graficznymi. Bardzo ładny papier, już zrobiłyśmy próbę, naprawdę fajne prace można z tego zrobić. A tuż obok z kolei bardzo rozbudowany arkusz, taki wianek z kwiatów. Mam nadzieję, że Wam się będzie podobał. I też można go wykorzystać na wiele sposobów. Następna rozkładóweczka to mamy e, koronkę. Tutaj głównie ona jakby rządzi. Ta koroneczka przewija się przez cały papier. Spod spodu wystają nam kwiaty. Mam nadzieję, że jest to widoczne. Oddalę teraz na chwilkę. Patrzcie, ona przechodzi na następny arkusz i tutaj już te kwiaty są na wierzchu. Tak? Ekstra. Kolejna rozkładówka to mamy tu wielkie serducho z tą parą tańczącą. Oczywiście to prawdopodobnie na jakiś layout się będzie nadawało na boksa, ale dużego. Propozycje cztery, takie w formacie piętnaście na piętnaście. To jest powtórzona ta grafika w nieco różnych kolorystykach. Także też możecie sobie to wykorzystać dowolnie. Następna rozkładówka również taka delikatna, po to, żebyście miały e, możliwość przygotowywać prace bardzo delikatne, jasne. Tu znów przewija się ta koronka. Tym tutaj nie jest może taka bardzo mocna i widoczna, ale jest. Mam nadzieję, że ją widać.
O. I tak to wygląda. No i kolejna rozkładówka, bardzo ją lubię. To jest rozkładóweczka taka, gdzie kwiaty przechodzą z jednej strony na drugą. Tu mamy taką sowę z zegarem. Niektórzy mówią, że to nawiązuje do Harry'ego Pottera. Czemu nie? Jak się ludzie zakochują, to trochę jest jak w bajce, prawda? Także tak to wygląda. Tu macie takiego ślicznego ptoszy, ptoszka kolorowego. Jest naprawdę słodki. Kolejna rozkładóweczka też taka w jasnych kolorach. Tutaj w szarości wpada, szarości z różem. Właściwie takim, takim bordo, można powiedzieć wręcz. I bardzo, bardzo fajnie się to komponuje na pracach właśnie takich delikatnych. Obok motylki, które oczywiście bardzo kochamy. O. No i na dole kompozycja z kwiatów. Tutaj macie połączenie róży z margaretkami. Także wygląda to bardzo fajnie. No i ostatnia strona. Tutaj mamy szarą stronę i ta strona została zaprojektowana specjalnie dla mojej siostry Anetki, ponieważ ona lubi bardzo pracować w szarościach. I na dole dałyśmy słonie, ponieważ wiążą się na całe życie, więc pięknie pasują do całej kolekcji. No to tak wygląda bloczek, ale do bloczka oczywiście mamy dodatki. Tra- tradycyjnie pięć kart dwustronnych plus okładka. Zacznijmy od okładki. Na okładce macie dużo listków, także możecie te listki sobie powycinać. Tu macie do wyboru w kolorze zielonym lub różowym. Następna karta to takie banerki. Proszę bardzo, zobaczcie sobie, jak one wyglądają z bliska. Po drugiej stronie napisy. Może odwrócę w ten sposób, żebyście mogły czytać. Ok. Następna karta to rameczki. I to są też takie delikatne ramki. Tutaj pomiędzy dałyśmy listki, żeby tej przestrzeni nie marnować, a wręcz wykorzystać. Także te listki są po obu stronach, ponieważ zwróćcie uwagę, że tym razem zrobiliśmy w ten sposób, że każdy element, który wytniecie, jest dwustronny. Tak?
I tak samo dotyczy się to listków. <clears throat> Kolejna karta z napisami. No i napisy w połowie są uniwersalne, w połowie dotyczą, dotyczą okazji związanej ze ślubem. Z drugiej strony rameczki. To są te ramki, bardzo podobne ramki do tych, które były proponowane w kolekcji, tylko tu są mniejsze i prostokątne. Następny papier to jest tak, znowu mamy takie malutkie okieneczko i ono jest także podwójne. Tak. Mamy małe okienko, kwadrat, takie prostokątne. Tutaj mamy okienko z okiennicami, a po drugiej stronie duże okienko. No i mamy buty. Buty powinny Wam się przydać, ponieważ używa się ich podczas wesela i z całą pewnością będziecie miały na nie pomysł. No i ostatnia karta to takie tagi małe, tagusie. Tutaj zaczynamy tagiem od mm, mężczyzny, tak? I idziemy w kierunku kobiety. E, nam się bardzo podoba ta propozycja i z drugiej strony oczywiście też są te, te tagusie, one są dwustronne i macie tutaj taka propozycja grafik. Super. Także to są dodatki. Okienka pokazałam. No i jeszcze mamy do kolekcji z listkami. I te listki są również dwustronne, tak jak były w okładce z dodatków. One są w wersji takiej różowej, pasującej do kolekcji, lub w wersji takiej zielonkawo-beżowej. Mają zróżnicowaną kolorystykę, nie są jednakowe. I pokażę Wam, jak one mniej więcej wyglądają. I takie coś wychodzi. Tak, to są te listeczki. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda, kiedy one mają różną kolorystykę. Mam nadzieję, że to w miarę to widać. Ale oprócz listków mamy też propozycję w postaci różyczek. Tak, różyczek. Te różyczki też są w dwóch kolorach. Możecie sobie wybrać albo takie beżowo-żółte, albo różowe. I patrzcie, że do tych różowych te listki tutaj są różowe. Pokażę Wam teraz, jak wyglądają te różyczki w wersji różowej z różowymi listkami. Pięknie, prawda? Zobaczcie, z jednego arkusza można zrobić albo takie, albo takie. A można je wymieszać.
Oprócz tego jest jeszcze jeden arkusz, który chcemy Wam zaproponować. To jest arkusz z listkami nieco w innym kształcie i również dwustronny. I te listki będą pasowały w zasadzie do każdej kolekcji, choć zostały przyporządkowane do kolekcji Love Me Tender, ponieważ tutaj są takie vintage'owe, takie zbrudzone i mają kolor bardzo podobny do tego, w jaki, jaki, jaka zieleń została użyta właśnie w tej kolekcji. Mam nadzieję, że Wam się wszystkie te produkty bardzo podobają i że będziecie zadowolone korzystając z nich. No i dziękuję za uwagę.